Cześć, jestem Iwona i witam Was na kanale MamyBudżet. Dzisiaj przychodzę do Was z podsumowaniem pierwszego tygodnia wydatków w miesiącu styczniu. Więc zaczynamy. Na jedzenie wydaliśmy 335 zł i 85 groszy. Więc możemy sobie wyciągnąć resztę. I tutaj jest 114 i 15 groszy. I tak, to są oczywiście oszczędności, ale okazało się, że jedne zajęcia od nowego roku poszły do góry, a ja o tym nie wiedziałam, więc ta dyszka ląduje po prostu na tą kategorię, czyli dzieci. I tu dokładam dyszkę i sobie szybko jeszcze to tutaj zapiszę. Dzisiaj jest nie pierwszy, tylko ósmy plus 10 to jest 490 zł. Czemu tak zrobiłam? Czemu nie wzięłam z awaryjnego? Z tego względu, że no oczywiście mogłam tam wziąć, ale tam mam 150 chyba złotych dokładnie, a tylko 10 złotych brakuje, więc mogę sobie spokojnie z tego wziąć. Ale żeby tutaj mi się zgadzało, zapiszę, że wydałam w jedzeniu 345 zł. A tutaj sobie zapiszę dzieci, gdzie tutaj mam? <laughs> Tutaj. I oczywiście napiszę 10 zł z jedzenia. Oczywiście w przyszłym miesiącu już to uwzględnię tą zwyżkę, ale nie chcę tutaj już, wiecie, kombinować, zmieniać, po prostu stąd idzie tu, a ja żebym po prostu wiedziała. Więc tutaj pieniążki odkładamy. Później będę sobie musiała to jakoś rozmieniać. I I sobie tak, oszczędności. Ja sobie zawsze najpierw tutaj piszę. To było 114, to też jest 104 zł i 15 groszy złotych. I czemu tak sobie zapisuję? Bo ja jeszcze wiem, że tu mam w innych kategoriach coś mi tutaj zostało i sobie na końcu to zliczę. No i więc jedzenie mamy. A dziś mi tu paliwo przeskoczyło. Paliwo. No i w paliwie zostały mi tylko 2 grosze. Ja już dorzuciłam je tak naprawdę do jedzenia. Więc zapisuję całą kwotę, że 300 zł już zostało wydane. Na dom. Na dom jeszcze nic nie wydałam. Na modę wydaliśmy 85 zł. I na razie tego nie wyciągam. Stało tam 15 zł, więc czekam jeszcze do końca miesiąca. Na urodę nadal nic. Na dzieci właśnie nic. Awaryjne nic. Dobra. I jeszcze ten segregatorek. A w tym segregatorku tak. W tym segregatorku mam kategorię woda i jak widzicie, jeszcze nie jest zapisane, ale ja po prostu wiem, że to jest woda. I ten rachunek, który miał przyjść w grudniu, w końcu przyszedł. I tam było do zapłaty 15 zł. Więc ja sobie te 15 zł, tak, tam było 15 zł do zapłaty, więc 35 zł ląduje tutaj. Dodać 35 zł. Ja już sobie, wiecie, to nie rozdzielam, tylko sobie tutaj będę w kategoriach. Prąd już był zapłacony, to był zapłat. I teraz tak, na zdrowie nic nie wydaliśmy, na uśmiech nic, ale na prezenty już tak, wydaliśmy 100 zł. I na szkołę też nic. Na prezenty, dlatego że w tym miesiącu moja córka ma urodziny. I nim jeszcze przejdziemy do podliczenia wydatków, ja jeszcze pamiętam, że już opłaciliśmy OC. Ja z OC zostało nam 70 zł, więc to też trafia tutaj do oszczędności. Plus 70. A ja sobie to oczywiście zmyję.
Wyczyszczę. I od lutego zacznę zbierać już na nowo. Teraz tak, tutaj zrobimy 600. Czemu zwiększyłam? Dlatego, że no, cały czas wszystko idzie do góry i zawsze fajnie, że mi się udało, że jeszcze nam tu zostało. Ale dla mnie jest naprawdę dużo lepiej odkładać sobie co miesiąc i wtedy jest po prostu, widzicie, jeszcze 70 zł mi zostało, więc tutaj jest 0 i na razie nic nie zamalowujemy. W tym miesiącu, tak jak mówiłam, ja mam tutaj dużo takich wydatków. Jeszcze będę za podatek płacić taki jeden z trzech, więc tych podatków trochę na nie trzeba odkładać i to cały czas się coś tu zmienia. Dobra, więc tutaj też mamy z głowy. I tutaj sobie podliczmy najpierw może tutaj. Najpierw koszt. 345 zł i 85 groszy dodać 300 zł za paliwo, 85 zł na modę i 100 zł za prezent i wychodzi nam, że w tym tygodniu wydaliśmy 830 zł i 85 groszy. Jeszcze sobie sprawdzę, 345, 85, dodać 300, dodać 85 i dodać 100. Wszystko się zgadza. Więc skoro koszty tego tygodnia mamy podliczone, to podliczmy sobie oszczędności. Czemu nie dopisuję tutaj OC i tak i wodę? Z tego względu, że myślę, że to nie jest potrzebne, bo te koszty są tak naprawdę, woda jest co drugi miesiąc, a co? A z kolei OC, no to ja odkładam to co miesiąc też jak gdyby i te koszty mam po prostu tu wliczone długoterminowo, więc bez sensu mi się wydaje na nie jeszcze tu je dopisywać w podsumowaniu. One są jako koszty takie, wiecie, stałe, roczne, więc zostają w opłatach. Więc podliczmy, ile powinno mi zostać. 104,15 dodać 35 i dodać 70. W tym tygodniu udało nam się zaoszczędzić 109 zł i 15 groszy. I tak, oczywiście to jest z czym? Z OC i z wodą, ale właśnie to właśnie pokazuje, że miałam na to odłożone i jeszcze mi coś z tego zostało. Oczywiście ja na to do końca nie mam wpływu, tylko na wybranie oczywiście polisy, ale jednak było na to odłożone i wszystko się zgadza. Dobrze, więc w tym tygodniu Do odłożenia w oszczędności mamy 209 zł i 15 groszy. I teraz nie chcę Was skłamać, bo nie pamiętam, w którym segregatorze. W tym segregatorze zaczęłam sobie zapisywać, ile oszczędności faktycznie co miesiąc wpływa. Oczywiście to są ruchome oszczędności. Czemu tak mówię? Z tego względu, że w tym miesiącu, w styczniu, odkładałam też na OC, a że było płatne w styczniu, po prostu tak się zbiegło, że w styczniu, ale oczywiście odkładałam na to OC kilka miesięcy. Zostało z tego OC, nie pamiętam, 70 zł chyba. No to ja już tego nie umniejszam tej kwocie. To jest kwota, którą faktycznie 1 stycznia włożyłam, a że okazało się, że co? No, że <laughs> zostało, że kwota była mniejsza i mi te pieniądze faktycznie zostały. To idzie to jako koszty, to są zmienne, ale zmienne dla mnie jako zmienne, jako oszczędności, więc ja to na końcu miesiąca zliczę wszystkie te oszczędności i tutaj razem, aczkolwiek wiadomo, tu jest ta różnica tych 50 zł, ale ja już się nie będę w to bawić, tylko po prostu chcę wiedzieć. Co miesiąc, na początku miesiąca tyle odkładam, tyle na końcu miesiąca przez cały miesiąc udało mi się tyle zaoszczędzić i tutaj sobie tam razem, ale wiadomo, ja sobie zdaję sprawę, że te pieniądze, ja z tych pieniędzy też korzystam, tylko chodzi o taki wgląd, bo ja nie będę tu robić razem, nie będę tego sumować, bo to po prostu zwyczajnie nie ma sensu, skoro ja z tych pieniędzy też używam właśnie na przykład na opłatę OC. Więc to po prostu byłoby, no nie zgadzałoby się. Dobra, to tylko tyle chciałam Wam powiedzieć. Dziękuję chyba za oglądanie. A nie, jeszcze może jakąś tu naklejkę? Co ja tu mam? <laughs> Jeszcze mam. Dobra, zmażmy sobie tutaj. Dobra. Co ja tu mam? Może taki... Sama nie wiem. <laughs> Może tą patelę. W tym miesiącu <laughs> taki widzicie, babeczkowy, słodki, słodki początek roku. I taki mam nadzieję, że <laughs> też jest u Was. Ja dziękuję w takim razie za oglądanie i zapraszam do następnych filmików, które będą w najbliższym czasie. Planuję pokazać Wam, jak ja planuję zakupy, jak robię po części zapasy niektórych rzeczy, czemu takie rzeczy kupuję i tak dalej, i tak dalej. Ile na tym zaoszczędzam.
Jak robię listę zakupów, później jak jeszcze będzie filmik. Będzie filmik na temat, jak zacząć prowadzić budżet, bo myślę, że u mnie na kanale nigdy się taki filmik jeszcze nie pojawił. Ciekawych filmików mam nadzieję, że się będzie pojawiać dla osób początkujących, zaczynających, jak się nie pogubić. Filmik, który jakie można napotkać na początku problemy z prowadzenia budżetu. Takie różne ciekawe i oczywiście filmik najważniejszy, mój najbardziej ulubiony, czyli odkładanie oszczędności do binderków. Dobrze, dziękuję Wam za oglądanie, zapraszam do subskrypcji mojego kanału, zostawcie komentarz, kciuka do góry, no i co? I do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć, pa!